Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy, dlaczego tak dziwnie jakoś wzrasta popyt na jajka z chowu klatkowego. Jajka klatkowe, dlaczego, słuchajcie, coraz więcej ludzi takie jajka kupuje, co jest tego powodem? No zresztą mówiłem, że teraz jest coraz więcej zwolenników praw zwierząt, coraz więcej ludzi chce wspierać te małe hodowle, coraz więcej ludzi chce przejść na zdrowe odżywianie, nie chce kupować jakichś tam, nazwijmy, jajek fermowych. Dba o siebie, dba o ekologię bardzo często, a mimo wszystko rośnie właśnie sprzedaż jaj z chowu klatkowego. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba ogromna do Was o łapeczkę w górę i subskrypcję. Moi drodzy, głównie ta tendencja wynika stąd, że chów klatkowy jest najbardziej popularnym chowem w Polsce, to raz. Natomiast co jest bardzo ważne, bardzo często ten chów jest właśnie promowany przez duże firmy, przez duże korporacje, bo jest im to po prostu na rękę, zarabiają na tym bardzo dużo pieniędzy. Raczej nie oświadczycie chowu na wolnym wybiegu prowadzonego przez różne korporacje i wielkie firmy, ze względu na to, że jest to dużo mniej rentowne i dużo bardziej czasochłonne, pracochłonne. No i aż tak się to nie kalkuluje. Dlaczego? Dlatego głównie się wspiera chów klatkowy, co powoduje, że jeżeli jest dużo reklam w sklepach, jeżeli też, słuchajcie, te jajeczka są tańsze, o czym zaraz porozmawiamy, no to powoduje większą sprzedaż. Kolejna kwestia jest taka, że tak jak wiecie, jest inflacja. Rozumiem, że ona spadła, może i trochę spadła, natomiast te ceny, słuchajcie, nie spadają, bo inflacja nie polega na tym, że ceny spadają, tylko że wolniej rosną, ale myślę, że akurat to większość z Was wie. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o te jajka z chowu klatkowego, to również powodem jest oczywiście cena. Coraz więcej osób oszczędza, coraz więcej osób mimo wszystko, słuchajcie, już oszczędza nawet na jedzeniu, czego ja nie pochwalam, no bo później to się i tak odbije na zdrowiu i będziemy musieli zapłacić z nawiązką po prostu sporo więcej. Także ja bym w ogóle na tym nie oszczędzał, jest to głupota, no ale ludzie tak robią i przez to po prostu ten chów, te jajka z chowu klatkowego się lepiej sprzedają. Kolejna, słuchajcie, tendencja jest taka, że bardzo dużo dużych sklepów zakupiło, słuchajcie, i trzyma na magazynie właśnie jajka z chowu klatkowego, co powoduje, że większość tych dużych firm po prostu stara się to wysprzedać, no bo wiadomo, że jajko długo nie poleży, a trzeba wziąć pod uwagę, że ono nie leży tylko w tym sklepie, tylko wcześniej leżało jeszcze w jakiejś dystrybucji, wcześniej leżało chwilę u producenta, a później leży u nas jeszcze w domu, także nie możemy pozwolić na to, żeby to jajko się tak szybko popsuło, więc staramy się to jajko sprzedać i wtedy siłą rzeczy obniżamy ceny. Zresztą możecie sobie pójść do sklepu jakiegokolwiek większego i zauważyć, że są bardzo duże obniżki, jeżeli chodzi o cenę jajek. Po prostu właśnie jest to spowodowane tym, o czym przed chwilą powiedziałem. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, ogólnie o ceny jajek jeszcze, na co warto zwracać uwagę, no to przede wszystkim to, że część z nas nie jest do końca świadoma, oczywiście część jest, ale część nie jest jeszcze, jakie jajka powinna spożywać i na co powinna zwracać uwagę, dlatego oczywiście z całego serca odsyłam do tego filmu. Jeżeli macie kogoś, kto się tym interesuje, kto zwraca na to uwagę, to warto by było ten film polecić, żeby po prostu był bardziej świadomy. Wracając do tematu, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten chów klatkowy, to też niech was nie zwiedzie to, że tak jest teraz i potem to się zmieni. Ta tendencja, słuchajcie, się nie zmieni. Oczywiście ten chów klatkowy trochę zostanie ograniczony, uważam, natomiast w większości przypadków on nigdy nie zostanie zlikwidowany ze względu właśnie na pobudki, które powiedziałem wcześniej. Chodzi głównie o rentowność, chodzi o pieniądze, chodzi o zatrudnienie, chodzi ogólnie o rynek, o gospodarkę i tak dalej. Także on nigdy, słuchajcie, nie będzie zamknięty całkowicie. Także tutaj też z drugiej strony nie wierzyłbym o zwolennikom praw zwierząt, którzy powiedzą, że na pewno nigdy nie będzie kur w klatkach. Oczywiście te kury w większości przypadków zawsze będą. Nie wierzę w to, że słuchajcie, tych kur w klatkach nie będzie. Zresztą największe kurniki właśnie z tego słyną. No i oczywiście, jeżeli nie w Polsce będą te towary eksportować, bo większość sklepów się odwróci, co też raczej jest mało prawdopodobne od jaja z chowu klatkowego, to po prostu będą eksportować na zachód, ewentualnie na wschód, gdzie w ogóle mają inne podejście dotyczące zwierząt, ale generalnie bardzo duże fermy, słuchajcie, też pchają ten towar na zachód, gdzie po prostu płacą w dolarze albo płacą w euro i mają wtedy lepsze zarobki z tego, więc im się też to kalkuluje. Oczywiście, żeby wejść na taki rynek, no to też trzeba mieć odpowiednią produkcję i tak dalej, ale ja tutaj mówię o tych dużych fermach. Natomiast jeżeli chodzi o nas, małych hodowców, tutaj raczej ten chów klatkowy nam nie zagraża ze względu na to, że my bardziej konkurujemy, tak jak wam mówiłem nieraz, jakością, a nie ceną. Jeżeli klient nasz patrzy na cenę, to raczej nie jest naszym klientem, no bo te jajka są dużo droższe. Oczywiście bardzo często ci klienci narzekają, natomiast z tego, co mi piszecie, bardzo często wy mówicie, że po prostu jeżeli się nie podoba, można kupić jajka w sklepie. No i dobrze odpowiadacie, no bo w sumie nasza praca musi się jako tako opłacać, a w ogóle powinna się opłacać, jeżeli patrzymy na to pod względem opłacalności, pod względem finansowym. Także weźcie naprawdę to pod uwagę, żeby nie sprzedawać towaru za pół darmo, na pewno się na tak dobre jajka znajdzie klient, natomiast z drugiej strony też nie ma co swojego wysiłku i swojej pracy oddawać komuś za pół darmo. Okej, jeżeli chodzi, słuchajcie, kolejna kwestia o ten chów klatkowy, to oczywiście on dominuje razem z chowem ściółkowym później, gdzie też kurki są generalnie zamknięte w kurniku, nigdy nie wychodzą na zewnątrz. Jeżeli chodzi o chów klatkowy, to trzeba też powiedzieć, że w większości przypadków ten chów klatkowy, słuchajcie, jest promowany właśnie i jest bardzo dużo reklam na ten temat. Raczej jajek no, z wolnego wybiegu czy z chowu ekologicznego rzadko się je promuje. Oczywiście promuje się i też są reklamy tego typu, natomiast jest ich dużo mniej stosunkowo do chowu na przykład właśnie klatkowego. No i z wiadomych względów, o których wcześniej wspomniałem. Jak można podsumować, słuchajcie, to, o czym powiedziałem? No przede wszystkim tym, żeby się nie sugerować, że teraz nam trochę popyt spadł albo trochę się zwiększył, ponieważ jajko jest takim produktem, czy tak, czy tak raczej schodzić będzie. Natomiast no, klienci są różni i też jedni patrzą na cenę, drudzy patrzą na jakość, jedni patrzą na jedno i drugie, niektórzy w ogóle patrzą na rodzaj dostawy i na jakość obsłużenia. Większość z nas oczywiście patrzy na cenę ze względu na to, że po prostu, no, nie oszukujmy się, słuchajcie, porównując 100 zł teraz, a porównując 100 zł jeszcze 3-4 lata temu, czy 5, wyglądało to zupełnie inaczej. Oczywiście ktoś powie, że mniej zarabialiśmy, ale nawet jakbyśmy te stosunki, słuchajcie, porównali, no szczerze, sprawdźcie sobie, jest po prostu trochę gorzej, jeżeli chodzi o to. Nie mówię, że jest jakaś tragedia, ale jest po prostu gorzej. Zresztą to widać, to są suche fakty, które każdy z nas może sobie po prostu sprawdzić.
Więc oczywiście tutaj nie przejmujcie się, jeżeli chodzi o te małe hodowle, że tutaj, tak jak już wspomniałem, nie będziecie mieli gdzie kupić na przykład jajek, albo nie będziecie mieli gdzie kupić kur, albo w ogóle tych małych hodowców nie będzie, bo oni zawsze będą gdzieś się będą przeplatać, na tym polega gospodarka. Natomiast no, trzeba sobie zdawać sprawę, w którą stronę to zmierza i dlatego właśnie ten odcinek, żebyście o tym pamiętali. Wiem, że teraz się pojawiły różne artykuły, że gdzieś tam we Francji, w Hiszpanii, we Włoszech ten chów lepiej się sprzedaje, że ten chów się odradza i tak dalej. To nie łudźcie się, słuchajcie, nic takiego nie ma, wręcz ludzie są coraz bardziej świadomi, nie chcą kupować z takich chowów, ale czasami sytuacja materialna nas do tego zmusza. Zresztą ludzie też tłumaczą sobie to tak, słuchajcie, realnie niby próbują sobie to tak tłumaczyć, że przecież i to jest jajko, i to, i to tak samo smakuje, zresztą jakby to było trujące, to by to nie było sprzedawane, więc no tutaj trudno jest czasami niektórym ludziom przemówić i tutaj każdy już musi ponosić konsekwencje sam za siebie, ale generalnie jeżeli chcielibyśmy tak do tego tematu podejść, no to tu jest to wszystko nakreślone właśnie w tym odcinku, żebyście mniej więcej czarno na białym, żebyście mieli po prostu wyłożone, jak to realnie wygląda i na czym warto się skupić właśnie wybierając odpowiednie jajka, jeżeli oczywiście nie macie swojej hodowli, ale większość tutaj raczej z moich widzów swoje hodowle posiada. No i wy raczej patrzycie przez aspekt tego, czy w ogóle ja tą hodowlę jeszcze będę mógł prowadzić, czy ona będzie opłacalna, czy nie będzie. Także bardziej to was interesuje, a nie to, czy będziecie mieli gdzie w sklepie kupić jajka. My się bardziej interesujemy tym, czy będziemy mieli gdzie na targach na przykład kupić kury. Na to bardziej zwracamy wtedy uwagę. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jakie macie zdanie, napiszcie, co myślicie, czy waszym zdaniem w ogóle taki chów klatkowy jeszcze ma ręce i nogi, czy nie ma. Zobaczcie, jak on się rozwija mimo wszystko. Oczywiście no, pojawiła się lekka stagnacja, ale cały czas jest popyt na tego rodzaju produkty. Także jeszcze raz, słuchajcie, wielkie dzięki, dzięki, że jesteście, że tutaj wspieracie kanał, no i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!